Zdrowie prostaty wymaga szczególnej uwagi, zwłaszcza z biegiem lat. Dbanie o prawidłowe funkcjonowanie tego gruczołu jest kluczowe dla zachowania równowagi i komfortu życia. Jednym z najważniejszych czynników wpływających na zdrowie prostaty jest dieta. To, co wybierasz na co dzień, może mieć bezpośredni wpływ na kondycję Twojej prostaty w dłuższej perspektywie. Niektóre produkty, pozornie nieszkodliwe, mogą okazać się prawdziwymi wrogami, przyczyniając się do stanów zapalnych, zaburzeń hormonalnych, a nawet rozwoju poważnych schorzeń, takich jak łagodny przerost prostaty czy rak. Jednym z największych zagrożeń jest nadmierne spożycie czerwonego mięsa i jego przetworów. Choć lubiane przez wielu, produkty te zawierają duże ilości tłuszczów nasyconych, które nasilają procesy zapalne w organizmie. Dodatkowo, wersje przetworzone zawierają chemiczne dodatki, takie jak azotany i azotyny, które dodatkowo obciążają prostatę. Aby lepiej zrozumieć, wyobraź sobie, że prostata działa jak gąbka. Za każdym razem, gdy do organizmu trafiają szkodliwe substancje, ta gąbka je chłonie, stając się coraz bardziej sztywna i podatna na choroby. Na szczęście istnieją zdrowsze alternatywy. Ryby bogate w kwasy omega trzy, takie jak sardynki czy łosoś, pomagają zwalczać stany zapalne i chronią zarówno prostatę, jak i ogólne zdrowie. Wybór odpowiedniego białka może mieć decydujące znaczenie dla zdrowia. Podobnie jak w przypadku przetworów mięsnych, uwagę należy zwrócić na tłuste produkty mleczne. Sery, mleko pełnotłuste i śmietana zawierają duże stężenie naturalnych hormonów, które spożywane w nadmiarze mogą pobudzać nieprawidłowy wzrost komórek prostaty. Wyobraź sobie ogród, w którym tylko jedna roślina jest nadmiernie podlewana. Ten niekontrolowany wzrost może zaburzyć równowagę całego ogrodu. Podobnie hormony obecne w produktach mlecznych mogą zakłócać prawidłowe funkcjonowanie prostaty. Skutecznym sposobem na obejście tego problemu jest zastąpienie tych produktów roślinnymi alternatywami, takimi jak mleko owsiane czy migdałowe, które nie tylko nie zawierają szkodliwych hormonów, ale także dostarczają składników przeciwzapalnych. Kolejnym poważnym zagrożeniem dla zdrowia prostaty są produkty wysoko przetworzone. Napoje gazowane, chipsy, fast foody i słodycze są bogate w tłuszcze trans, sód i cukier, czyli czynniki wywołujące stany zapalne w organizmie. Częste spożywanie tych produktów osłabia naturalną odporność organizmu, narażając prostatę na problemy.
Pomyśl o swoim zdrowiu jak o domu, który potrzebuje ochrony. Bez solidnych zamków każde zagrożenie może przeniknąć do środka i wyrządzić szkody. To samo dzieje się, gdy niezdrowa dieta osłabia układ odpornościowy, czyniąc prostatę bardziej podatną na choroby. Najlepszą strategią ochrony zdrowia prostaty jest priorytetowe traktowanie naturalnych i pożywnych produktów. Owoce, warzywa, chude białko i produkty pełnoziarniste działają jak bariera ochronna, wzmacniając organizm w walce ze szkodliwymi czynnikami. Jednak jest jeszcze jeden wróg, na którego należy uważać – cukier rafinowany. Nadmierne spożycie słodyczy, napojów gazowanych i przetworzonych deserów ma bezpośredni wpływ na równowagę organizmu. Produkty te gwałtownie podnoszą poziom insuliny we krwi, co może stymulować niekontrolowany wzrost komórek, w tym komórek prostaty. Co więcej, cukier nasila procesy zapalne, czyniąc prostatę bardziej podatną na komplikacje. Na szczęście istnieją zdrowsze sposoby na zaspokojenie ochoty na słodkości. Świeże owoce, miód i naturalne substancje słodzące, takie jak ksylitol, są bezpieczniejszymi alternatywami, ponieważ oprócz słodkiego smaku dostarczają składników odżywczych i przeciwutleniaczy, które chronią komórki. Podobnie jak cukier, również nadmiar soli może negatywnie wpływać na funkcjonowanie prostaty. Wiele produktów przetworzonych, takich jak wędliny, konserwy i fast foody, zawiera duże ilości sodu, który obciąża układ moczowy i zwiększa retencję wody w organizmie. To nagromadzenie płynów może wywierać nacisk na nerki i nasilać takie objawy, jak problemy z oddawaniem moczu. Wyobraź sobie gąbkę już nasiąkniętą wodą. Usunięcie nadmiaru staje się prawie niemożliwe. Podobnie dzieje się, gdy organizm jest przeciążony sodem, co utrudnia jego wydalanie i negatywnie wpływa na równowagę organizmu. Najlepszym rozwiązaniem jest ograniczenie spożycia soli i sięganie po naturalne przyprawy, takie jak czosnek, świeże zioła i cytryna, które nadają smaku bez szkody dla zdrowia. Kolejnym czynnikiem, który wymaga umiaru, jest alkohol. Chociaż lampka wina od czasu do czasu nie powinna zaszkodzić, częste spożywanie alkoholu może stanowić zagrożenie dla prostaty. Alkohol podnosi poziom estrogenu w organizmie, a hormon ten w nadmiarze może stymulować nieprawidłowy wzrost komórek prostaty. Ponadto alkohol ma działanie moczopędne, co prowadzi do częstszego oddawania moczu i nasilenia takich objawów, jak problemy z całkowitym opróżnieniem pęcherza.
Ograniczenie lub unikanie alkoholu, zwłaszcza w dużych ilościach, przyczynia się do ochrony prostaty i poprawia ogólne samopoczucie. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, staje się jasne, że dieta odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia prostaty. Nie chodzi o całkowite wyeliminowanie określonych produktów, ale o dokonywanie bardziej świadomych i zrównoważonych wyborów. Niewielkie zmiany w codziennym jadłospisie mogą przynieść znaczące korzyści w dłuższej perspektywie. Równie ważne jak unikanie szkodliwych produktów jest włączenie do diety tych, które chronią prostatę i wzmacniają organizm. Warzywa kapustne, takie jak kapusta, brokuły i kalafior, są prawdziwymi sprzymierzeńcami w tym procesie. Zawierają sulforafan, naturalny związek o działaniu przeciwzapalnym i ochronnym dla komórek. Wyobraź sobie sulforafan jako strażnika, który nieustannie patroluje organizm, eliminując zagrożenia, zanim zdążą wyrządzić szkody. Ponadto warzywa te są bogate w błonnik, który wspomaga trawienie i usuwanie toksyn. Włączenie do diety dużej ilości naturalnych i korzystnych produktów to kluczowy krok w kierunku zapewnienia nie tylko zdrowia prostaty, ale także ogólnej równowagi organizmu. Włączenie tych produktów do codziennej diety jest łatwiejsze niż mogłoby się wydawać. Już drobne zmiany, takie jak dodanie gotowanych brokułów do obiadu czy garści jarmużu do porannego koktajlu, mogą znacząco wpłynąć na zdrowie prostaty. Warto również zwrócić uwagę na inną grupę produktów. Bogate w przeciwutleniacze, takie jak czerwone owoce, orzechy i nasiona. Przeciwutleniacze działają jak bariera ochronna przed wolnymi rodnikami, zapobiegając uszkodzeniom komórek prostaty. Wyobraź je sobie jako parasol podczas burzy, chroniący organizm przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Owoce takie jak truskawki, granaty i jagody są smaczne i łatwe do włączenia do codziennej diety, podczas gdy nasiona chia i siemię lniane dodadzą wartości odżywczych jogurtom i sałatkom. Kwasy omega trzy, obecne w rybach takich jak sardynki i łosoś, również odgrywają istotną rolę. Ten kwas tłuszczowy ma właściwości przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć obrzęk i chronić prawidłowe funkcjonowanie prostaty. To tak, jakby na podrażniony obszar nałożyć kojący balsam, przynosząc ulgę i ochronę. Dla osób, które nie jedzą ryb, siemię lniane i nasiona chia stanowią doskonałą alternatywę, zapewniając te same korzyści w praktyczny i łatwo dostępny sposób. Kolejnym niezbędnym składnikiem odżywczym jest cynk, minerał niezbędny do kontrolowania wzrostu komórek i zmniejszania stanów zapalnych prostaty.
Pestki dyni są doskonałym źródłem tego pierwiastka i można je spożywać jako przekąskę lub dodawać do różnych potraw. Oprócz nich owoce morza i orzechy również są bogate w cynk, co pozwala urozmaicić dietę bez rezygnacji z tego ważnego składnika odżywczego. Błonnik również odgrywa istotną rolę w utrzymaniu równowagi organizmu. Obecny w owocach, warzywach i produktach pełnoziarnistych wspomaga regulację pracy jelit i usuwanie toksyn. Aby zrozumieć jego znaczenie, wyobraź sobie, że organizm funkcjonuje jak miasto, a jelita to system odprowadzania odpadów. Jeśli ta funkcja zawodzi, nagromadzenie szkodliwych substancji może zaszkodzić zdrowiu. Włączenie do diety takich produktów jak płatki owsiane, komosa ryżowa, gruszki i jabłka pomaga utrzymać ten system w dobrym stanie i zapewnić jego prawidłowe funkcjonowanie. Nie można zapominać o nawadnianiu. Picie odpowiedniej ilości wody każdego dnia ma zasadnicze znaczenie dla prawidłowego funkcjonowania układu moczowego, pomagając rozcieńczyć mocz i złagodzić objawy związane z prostatą. Regularne spożywanie co najmniej ośmiu szklanek wody dziennie utrzymuje organizm w czystości i zapewnia jego prawidłowe funkcjonowanie, podobnie jak rzeka, która potrzebuje stałego przepływu, aby uniknąć gromadzenia się zanieczyszczeń. Z drugiej strony niektóre napoje wymagają umiaru, na przykład te bogate w kofeinę. Chociaż nie jest konieczne całkowite ich eliminowanie, warto ograniczyć spożycie kawy, czarnej herbaty i napojów gazowanych z kofeiną, ponieważ substancje te mogą podrażniać prostatę i zwiększać częstotliwość oddawania moczu, powodując dyskomfort. Dla tych, którzy nie wyobrażają sobie dnia bez kawy, dobrym rozwiązaniem może być wybór wersji bezkofeinowej lub stopniowe zmniejszanie ilości spożywanej kawy. Innym często pomijanym, ale niezwykle ważnym czynnikiem dla zdrowia prostaty jest masa ciała. Utrzymanie prawidłowej masy ciała to jeden z najważniejszych czynników w profilaktyce chorób prostaty. Nadmiar tkanki tłuszczowej sprzyja procesom zapalnym w całym organizmie, w tym w tym gruczole, co może nasilać takie objawy jak problemy z oddawaniem moczu. Dla osób z nadwagą nawet niewielkie zmiany stylu życia mogą przynieść znaczące korzyści. Zastąpienie produktów wysoko przetworzonych naturalnymi odpowiednikami i wprowadzenie do codziennej rutyny spacerów to proste, ale niezwykle skuteczne sposoby na zmniejszenie stanów zapalnych i poprawę funkcjonowania organizmu. Regularna aktywność fizyczna odgrywa kluczową rolę nie tylko w kontrolowaniu masy ciała, ale także w poprawie krążenia i zmniejszaniu stanów zapalnych.
Ćwiczenia fizyczne działają jak mechanik regulujący silnik samochodu, zapewniając sprawne działanie wszystkich elementów i zapobiegając przyszłym problemom. Codzienne poruszanie się, czy to podczas spacerów, treningu siłowego, czy uprawiania sportu, pomaga utrzymać prostatę w zdrowiu i zapewnić równowagę organizmu. Należy jednak pamiętać, że dieta i zdrowe nawyki nie działają w izolacji. Są częścią zestawu wyborów, które bezpośrednio wpływają na jakość życia. Zamiast po prostu unikać szkodliwych produktów lub włączać do diety te najbardziej korzystne, należy skupić się na stworzeniu zrównoważonej rutyny, która będzie sprzyjać dobremu samopoczuciu w sposób ciągły. Każda wprowadzona zmiana to inwestycja w zdrowie w dłuższej perspektywie. Przyjęcie zdrowych nawyków nie tylko poprawia funkcjonowanie prostaty, ale także zmniejsza ryzyko poważnych powikłań w przyszłości. Na początku dbanie o zdrowie tego gruczołu może wydawać się wyzwaniem, ale dzięki drobnym, konsekwentnym działaniom korzyści zaczną być odczuwalne. Profilaktyka jest najważniejsza. Z każdym świadomym wyborem dokonywanym każdego dnia wzmacniasz swoje zdrowie, zapewniając sobie bardziej komfortowe, zrównoważone i wolne od zbędnych zmartwień życie.